Dzisiaj zwykła gra w Minecraft, tak jak mi, ja jestem Karami i przygotowałem dziesięć paczek tekstu, które ulepszą twoją grę. Pierwszą paczką tekstu będzie Blue Better Zombie, czyli po prostu tacy, tacy ulepszeni zombiacy. Więc myślę, że spoko, fajnie to wygląda. I oczywiście wszystkie paczki tekstu macie w linku w opisie. Kolejna paczka tekstu dodaje łóżka z mobów Minecraft i myślę, że bardzo fajny, fajna paczka tekstu, ale ta panda wygrywa po prostu wszystko. Mi się po prostu ona najbardziej podoba. Kolejną paczką tekstu jest Better Cat, która dodaje takie fajne kotki, więc myślę, że naprawdę spoko sprawa. Kolejną paczką tekstu jest Snoot Torch, która dodaje tekstury takich fajnych pochodni. No myślę, że spoko sprawa i, i wszystkich pochodni, te niebieskie też i te z redstone'a też. Kolejną paczką tekstu jest Boss Refreshed, która dodaje właśnie takie ulepszone bossy. Teraz widzicie Withera, a teraz widzicie Smoka. Kolejną paczką tekstu jest Nebula Glint Blue, która dodaje, że po prostu zbroja lepiej błyszczy. Wiem, że był już zombie, ale tej paczki tekstu po prostu nie mogło zabraknąć. No, dodaje po prostu takie fajne zombiaczki. Kolejną paczką tekstu jest Chicken Dodo, która dodaje takie fajne kurczaczki. Mi się strasznie podobają, więc nie mogło ich tutaj zabraknąć. Kolejną paczką tekstu jest Party Pups, która dodaje takie słodkie pieski. No myślę, że są lepsze od tych standardowych. I na koniec coś mocnego. Zobaczcie, jak ten Minecraft jest realistyczny. No spójrzcie sami na to, to mi po prostu łeb rozwala. Dokładnie tekstur pack dziesięć na dziesięć. Dobra widzowie, jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba, tam na taki czerwony przycisk subskrybuj, zamknijcie na sami, jeśli jeszcze nie robicie, a my widzimy się w kolejnym filmie. Elo i wszystkie tekstur paki macie na dole w linku w opisie.